Dziedzictwo do wzięcia. 12 lekcji przyjmowania od Boga. Pamiętasz, co zapisałeś w pierwszej lekcji? Przy stworzeniu Bóg dał ci konkretną tożsamość, cel istnienia i autorytet niezbędny do sięgnięcia po ten cel. Apostoł Piotr nazwał to później wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności i mandatem do sięgania po największe obietnice. No dobrze, możesz powiedzieć, ale to było zanim Adam i Ewa sprzeciwili się woli Stwórcy i sprzedali dziedzictwo diabłu w skórze węża. To nie było przecież częścią Bożego planu, prawda? No cóż, Bóg, który jest miłością, ukochał tak bardzo, że dał człowiekowi dowód najwyższego zaufania, wolną wolę. Jaki to miało sens? Czyżby w swojej wszechwiedzy nie przewidział tego, że człowiek da się zmanipulować inteligentnemu, przebiegłemu stworzeniu? Lucyfer to przecież istota duchowa, upadły anioł wysokiej rangi. Lucyfer, niosący światło, który podjął decyzję przeciwstawienia się Bogu. Przeczytaj fragment z Księgi Rodzaju 2:15-20 i z trzeciego rozdziału wiersze od 1 do 7 i zwróć uwagę na to, w jaki sposób człowiek dał się zwieść i jak podjął decyzję wbrew Bożej woli.
Bóg jest miłością. Nie ma miłości bez wolności. Wolność jest czymś, co jest naturalne i co musi być, kiedy myślisz o miłości. No i Bóg tak zrobił. Dał Adamowi i Ewie ziemię, a potem powiedział, żeby zrobili z nią, co potrzebują, co chcą. Dał im tożsamość, cel i autorytet. Ale Adam i Ewa zostali zwiedzeni przez węża, zostali oczarowani przez niego, zmanipulowani i podjęli złą decyzję. Mimo tego, że Bóg wiedział o tym, nie zabrał człowiekowi decyzyjności, nie odebrał mu wolności, tylko poszedł do ogrodu i zapytał: Adamie, dlaczego to zrobiłeś? Ewo, nie bój się, dlaczego to zrobiłaś? Dlaczego myślisz, że jesteś naga? Adam i Ewa podejmują złą decyzję i tym samym oddzielają się od Boga. Od źródła życia, źródła miłości, od Boga, bez którego nic nie istnieje i nic nie może istnieć. I Bóg podejmuje decyzję po to, żeby nas ratować. Taką decyzję, której nie wiem, czy jesteś w stanie zrozumieć. On wygania ludzi z raju.
Bóg w swojej miłości, by potępienie, które spadło na człowieka, nie trwało wiecznie, powiedział w ogrodzie Eden, ponieważ człowiek stał się taki jak jeden z nas, czyli zna dobro i zło, to oby teraz nie wyciągnął ręki i nie zerwał owocu również z drzewa życia, oby nie zjadł i nie żył przez to na wieki.
Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, kiedy naprawdę uznali kłamstwo diabła, największym zagrożeniem dla nich było zjedzenie owocu życia wiecznego. To jest owoc, który spowodowałby to, że oni by żyli cały czas w niemożliwości, cały czas w chorobach i tak naprawdę na wieczność byliby oddzieleni od Ojca, od Jego miłości, od relacji z Nim. I dzisiaj ja osobiście mogę powiedzieć, że niesamowitą rzeczą jest to, że pojawiło się drugie drzewo życia. To był krzyż Chrystusa, to było miejsce, w którym drugi Adam, czyli Jezus Chrystus, umarł na krzyżu, zapłacił za wszystkie błędy, odkupił wszelkie przekleństwo i dzięki temu mogę z tego drzewa życia wziąć prawdziwy owoc życia, życia wiecznego, życia, w którym mam relację z Ojcem, życia, w którym mogę być pewny, że On mnie zostawi, nie opuści, że nie ma takiej rzeczy, która mogłaby mnie oddzielić od Jego miłości. To jest miejsce, w którym ja nie muszę być beneficjentem grzechu, nie muszę być beneficjentem choroby, nie muszę zmagać się w tych rzeczach, ale przez to, że mogę przyjąć to, co naprawdę uczynił drugi Adam, czy Jezus Chrystus, mogę ponownie wrócić do obecności Boga i to już jest wieczna rzecz, to już nie jest rzecz chwilowa i mogę być pewien, że wszystkie rzeczy, które uczyniłem przed poznaniem Go, są już przeszłością i są nieważne, bo wszystko stało się nowe, jak powiedziane z Koryntian. I to jest czas, gdzie każdego dnia mogę być świadomy i dziękować Mu za to, że wszystko, co wypracowałem sam jako człowiek, co prowadziło mnie w różne ludzkie miejsca, ale nadal niedoskonałe, nadal trudne, nadal oparte o grzech, o upadki, o błędy, dzisiaj przez Jego łaskę, która jest mocą do życia z Nim, powoduje to, że mogę mieć osobistą, prywatną relację, co daje mi poczucie pewnego bezpieczeństwa, Jego miłości. To jest miejsce, w którym mogę zawsze przyjść, zawsze porozmawiać, zawsze się zwierzyć. To jest miejsce, w którym Ty możesz przyjść i możesz porozmawiać, możesz się zwierzyć. To jest miejsce, w którym nigdy nie usłyszysz potępienia, nigdy nie będziesz miał trudnej odpowiedzi. To jest miejsce, w którym zawsze usłyszysz odpowiedź. To nie jest miejsce niedostępne, to nie jest miejsce za zasługi, ale to jest miejsce, w którym możesz każdego dnia czuć się bezpieczny.
Wzbudzę nieprzyjaźń między tobą i kobietą, rzekł Bóg do węża, między twoim potomstwem i między jej potomstwem. Ono zrani ci głowę, a ty zranisz mu piętę. Inne tłumaczenia jeszcze dobitniej rysują obraz odkupienia człowieka szykowanego przez Boga. Potomek kobiety, ten drugi Adam, Jezus Chrystus, zdepcze głowę węża, który zaledwie zdoła ukąsić go w piętę.
Ziemia była dana człowiekowi, tylko człowiek mógł nią zarządzać i Bóg nie zmienił tego. Dlatego ten Boży plan jest tak genialny, ponieważ Jezus stał się człowiekiem. Tylko w ten sposób mógł zmienić bieg historii. Stał się człowiekiem, bezgrzesznym człowiekiem, dlatego że urodził się z Bożego nasienia, urodził się z Ducha Świętego i potem przeżył życie bezgrzeszne. Ale na końcu wziął na siebie nasze winy, wziął na siebie wszystko to, co źle zrobiliśmy i jako drugi Adam zdecydował, że nie podda się diabłu. Umarł po to, żebyśmy my mogli odziedziczyć i z powrotem mieć to, co On nam dał, czyli tożsamość, cel i autorytet w Bogu. Wziął nas z powrotem jako ten drugi Adam do Boga i połączył nas razem z Nim. Dzisiaj gośćmi w naszym odcinku są Grzegorz i Liliana. To są ludzie, którzy chodzą ze mną razem do szkoły biblijnej i razem poznają, jaki cel, jaką tożsamość i jaki autorytet mamy w Bogu. Liliana powie o tym, co w praktyce dla niej oznacza to, że Jezus za nią umarł.
Przede wszystkim to, że Jezus za mnie umarł, spowodowało, że w ogóle w to uwierzyłam. Bo ja zawsze byłam osobą religijną i gdzieś tam wiedziałam, że Jezus umarł na krzyżu, ale w 2009 roku uświadomiłam sobie, że On umarł właśnie za mnie, że umarł za każdy mój grzech. I dostałam takie przekonanie, że jeśli to przyjmę, jeśli uznam to, że Jezus za mnie umarł, to każdy mój grzech będzie przebaczony. Oddałam swoje życie Jezusowi, uznałam, że On jest moim Panem i Zbawicielem i że to, co uczynił na krzyżu, daje mi prawo stać się dzieckiem Bożym. To znaczy, że zostałam pojednana z Ojcem, z Bogiem Ojcem. To znaczy, że między mną a Bogiem była przepaść spowodowana przez grzech, ale Jezus oddał za mnie swoje życie i ja, przyjmując to, co On zrobił na krzyżu, przyjmując Jego ofiarę, zostałam pojednana z Bogiem Ojcem. To tak jakby Jezus poprzez swój krzyż dał taki pomost, przez który mogłam już przejść i już nie było dla mnie potępienia, nie było dla mnie oddzielenia między mną a Bogiem. No, jak już w to uwierzyłam i podjęłam decyzję, zaczęłam czytać Biblię i zaczęłam odkrywać w Nowym Testamencie, że jest wiele wersetów, które mnie upewniają w tym, że w tym momencie, kiedy podjęłam tą decyzję, narodziłam się na nowo. Że nie ma już dla mnie potępienia, że dla tych, którzy są w Chrystusie, a ja znalazłam się w Chrystusie, nie ma już potępienia, że stałam się nowym stworzeniem. Tak jest napisane w Biblii. Duch Święty zamieszkał we mnie i to On mnie przekonuje o tych wszystkich prawdach, o tych wszystkich obietnicach, które są zapisane w Biblii. Daje mi taką wewnętrzną pewność, że nawet jeśli bym umarła w tej chwili, to spotkam się z Bogiem w niebie i nie ma dla mnie żadnego potępienia, że każdy mój grzech został przebaczony. I to są rzeczy, które odkryłam w Biblii, odkryłam w Bożym Słowie, a Duch Święty przekonał mnie w moim sercu, że to jest prawdą. To, co się zmieniło, to przede wszystkim to, że zaczęłam czytać Boże Słowo, zaczęłam czytać Biblię, wkładając okulary Bożej miłości. Wcześniej, jak czytałam Biblię po moim nawróceniu, oddaniu życia Jezusowi, to czytałam tą Biblię w takim kontekście, co mam robić, a czego nie powinnam. Czyli tak jakby przez okulary prawa, że muszę wykonywać to, to i tamto, żeby Bóg mnie akceptował. Odkryłam, że dał mi łaskę do tego, żebym mogła żyć zwycięskim życiem, a nie o własnych siłach. Że Jezus mnie usprawiedliwił i tylko dzięki Jego sprawiedliwości mogę wykonywać dobre rzeczy. On mi daje do tego łaskę, daje mi do tego siłę. A wcześniej opierałam się na własnej sile. Próbowałam własnymi uczynkami w jakiś sposób sprostać temu, co jest napisane w Biblii. Dzisiaj, kiedy czytam Boże Słowo, to przede wszystkim patrzę na te wersety, na te obietnice, mając założone okulary Bożej miłości, patrząc na to, jak bardzo Bóg mnie kocha i jak bardzo kocha mnie Jezus Chrystus.
Zapytaj Boga i zapisz odpowiedź. W jaki sposób ofiara Jezusa Chrystusa zmieniła twoje położenie? Jakie obietnice z tym związane przychodzą ci na myśl w modlitwie? Na czym możesz stanąć? Czego się chwycisz?